Hej, z tej strony Kamil. Pokażemy teraz krótką instrukcję, jak wymontować dysk N V M E ze slotu w razie jakiejś awarii bądź wymiany. To jest płyta od Gigabyte'a B siedemset sześćdziesiąt GAMING X A X. Dysk umiejscowiony jest w tym miejscu. Odkręcamy śrubkę. Teraz odczepiamy delikatnie. Proszę bardzo, z tej strony mamy termopad. Następnie klikając tutaj zaczep, zwalniamy dysk i delikatnie wypinamy ze slotu. Pokażemy ewentualnie jego montaż. Delikatnie przyciskamy dysk i zaczepiamy na slot. W tym modelu płyty głównej, gdybyśmy chcieli dołożyć drugi dysk, miejsca są tutaj. Również delikatnie wpinamy dysk w slot i należy go w tym miejscu przykręcić śrubką dołączoną do, e, kompletu, do pudła od płyty głównej. Tam znajduje się taka mała śrubeczka i tą śrubeczką przymocowujemy w tym miejscu dysk. W razie jakichś problemów śmiało kontaktujcie się z nami, pomożemy.